Dobra.
Troszeczkę tutaj chcę się zatrzymać i wyjaśnić, o czym mówimy, o jakim spotkaniu, o jakich rytuałach. Będę mówić o sobie, tak? Nie wiem, jaki czas temu miałam taką okazję, zaszczyt być na takim spotkaniu, które się tak nazywało Spotkanie z przodkiniami, tak?
Mhm.
Dobrze to nie przekręcam tego.
Ceremonia z przodkiniami. Mhm.
Przodkiniami. Ja to robiłam pierwszy raz w życiu, byłam na czymś takim. Podwójne, jak gdyby zaskoczenie tego wszystkiego było, że w dzisiejszych naszych czasach, kiedy niby jesteśmy ograniczeni fizycznie, ruchowo, to spotkanie odbywało się przez internet, co też uważam super, bo można z każdego państwa było uczestniczyć. I na mnie to zrobiło duże wrażenie, bo ja się nie spodziewałam dużo od tego. No myślałam, że po prostu sobie, nie wiem, czy ja coś poczuję, czy nie poczuję. Jakoś tak podeszłam tak na luzie, ale byłam zaskoczona, bo naprawdę coś poczułam. Nie wiem nawet co. I tutaj, tak jak żeśmy ustalały ten nasz główny temat, że chciałabym porozmawiać dzisiaj o rodzie, ponieważ to było spotkanie takie rytualistyczne, powiązane z przodkiniami. Chciałabym, żebyś kilka słów powiedziała o tym rodzie, dlaczego on jest ważny, jak on wpływa na nas i dlaczego, tak jak w prawie jest taka formułka, że jeżeli nie znasz prawa, to to cię nie zwalnia, tak? To jest jak gdyby z obowiązku.
Mhm.
To czy tutaj jest podobnie, jeżeli ty w to nie wierzysz, że jesteś połączony ze swoimi przodkami, że nawet jeżeli ich nie znasz, to ich doświadczenie na ciebie wpływa. To nawet jeżeli w to nie wierzysz, to to też na ciebie wpływa. Teraz też nie wiem, gdzie poszłam, <laughs> od czego zaczęłam, bo to jest jedna rzecz, żebyśmy to poruszyły.
Dobrze, dobrze.
I jeszcze nie chcę, żeby mi po prostu uciekło to. Jak powiedziałaś, bardzo się zaskoczyłam, że robiłaś takie kółko dla mężczyzn, bo myślałam wtedy, że jak się zbierają mężczyźni, że oni będą mężczyznom taki jakby odprawiać tym swoim przodkom męskim hołd, ale nie, to jest, jak się zbierają mężczyźni, oni też robili to do kobiet, tak? Takie jak gdyby oddawanie.
To znaczy, wiesz, no tam są i kobiety, i mężczyźni, tak? Dlaczego mężczyźni nie mogliby pójść do swoich matek i babek? Tak samo dlaczego kobiety by nie mogły pójść do swoich męskich przodków? Tu jakby nie ma zero-jedynkowego przełożenia, tak?
Bo w każdym człowieku jest przecież i męska, i ta żeńska energia, tak? To też nie ma sensu.
Tak, a poza tym za naszymi plecami stoją i dziadkowie, i babki, tak? Więc tam jakby są i jedni, i drudzy.
Tak.
A też odpowiadając na to twoje wcześniejsze pytanie, nieznajomość prawa nie zwalnia nas z jego stosowania, tak? Czy jakby nie zwalnia nas konsekwencji tego, że się go nie przestrzegało.
Konsekwencji też, nie? Że jakie...
I tutaj myślę, że bardzo fajne porzekadło, jakoś pasujące mi tutaj, bo mam poczucie, że w rodzie działa to jeszcze bardziej. Właśnie nieznajomość historii powoduje, a raczej może wywołuje jeszcze mocniejsze jej odtwarzanie. Czyli tak naprawdę znajomość historii rodzinnych trochę nas z nich zwalnia.
Aha.
Jakoś powoduje, że one już nie muszą się kolejny raz odgrywać, nie potrzebują powracać. No bo dlaczego one wracają? Właśnie dlatego wracają, że potrzebują uzdrowienia. Czyli pewne wzorce wracają, pewne historie się odtwarzają, bo potrzebują być jeszcze raz jakby opowiedziane, potrzebują być odsłonięte, jeszcze raz się wydarzają, żeby zostały inaczej rozwiązane. Jeżeli znowu wystąpi takie samo rozwiązanie jak wcześniej, to historia i wciąż i wciąż będzie wracać, aż wreszcie ktoś przełamie ten zaklęty krąg i zrobi inaczej. Tak więc jakby ja bym powiedziała, że tutaj idą dwa nurty.
Mhm.
Jeden nurt jest taki, że jest jakiś rodzaj narracji w rodzie, jakiś rodzaj tego, co my uznajemy za fajne i niefajne i w pewnym sensie ten taki rodzaj nawykowego postrzegania świata, czy też w ogóle nawykowości, tak jak Sheldrake o tym mówi, nawet natura jest nawykowa, tak? Pewne rzeczy się w niej wytwarzają i nawykowo przez kolejne pokolenia są odtwarzane. Tak samo w rodzie się dzieje, tak? Pewne rzeczy nawykowo są odtwarzane. To nie znaczy, że to jest najlepsze rozwiązanie, ale nawykowo je odtwarzamy. A druga rzecz jest taka, że my jako ród płyniemy w tej rzece życia i w tej rzece życia, jeżeli pojawia się jakieś zaburzenie przez to, że ktoś został wykluczony, przez to, że ktoś został mocno zraniony, albo że się jakaś bardzo traumatyczna historia wydarzyła, no to rzeka będzie dążyć do naprawienia historii. I właśnie poprzez odtwarzanie tych traum, czyli poprzez wyciągnięcie ich na powierzchnię, historia próbuje się uzdrowić. Więc nieznajomość tego, że gdzieś tam taka trauma się wydarzyła, powoduje, że może ona w jakiś sposób również w naszym życiu się pojawić, czy to w naszej historii, czy nawet właśnie przez to, że jej nie przyjmujemy w rodzie, ona będzie do nas z zewnątrz przychodzić, będziemy jej świadkami, będzie jakby tym, co z świata zewnętrznego nam się przydarza.